Witam, kolejna maszyna Fendt 936 Vario, 2015 rok. Jest to wersja już z dużym silnikiem, 7755 cm, duża pojemność, 360 koni, 10 900 wagi bez obciążników. Jak widzicie, ma obciążniki w kołach i z przodu, a więc mocno dociążony traktor, 360 koni, duża pojemność, bardzo dobry Fendt. Ciśnienie na Vario 560, także jest elegancko. 665 R34 z przodu, 90% z przodu obciążnik, on ma chyba tonę 600 czy coś takiego. Jeszcze sprawdzę, wpiszę dokładnie. Tak to się prezentuje. 9.6 Vario już w tej nowej masce. Świeżo przyjechał. Tylne opony 650 85 R35, tu obciążniki w kołach. Tylne opony też jeszcze są do jazdy. 60% bieżnika. Tu mamy szynę do górnego zaczepu oraz kula K80, bardzo przydatna dzisiaj. Jest pneumatyka, są 4 pary wyjść, są także hamulce hydrauliczne, jest power beam, jest wolny spływ, jest śruba rzymska, oczywiście jest amortyzowana kabina i ośka, EHR na błotnikach. Ładny fędzior, cały w oryginale, w nowej masce. Tak się prezentuje w środku. Skrzynia 55. Jeździ elegancko, żadnych problemów nie ma. CB Radio, Midlanda. Tu też ładny, niezniszczony fędzior. Wszystko działa. Zapraszam do testowania. Aha, bo TMS-a wyłączyłem, bo sprawdzałem Vario. 560 ciśnienie, także jest elegancko, 565 nawet. Do oglądania, do testowania i do zakupu. To jest wersja, tak jak mówię, 7755 cm, a więc już duży motor Deutscha. Traktor waży 11, 12,5, gdzieś prawie 13 ton waży teraz z tymi obciążnikami. Także porządna maszyna. Zapraszam do oglądania, do testowania i do zakupu. Cena świetna. Myślę, że długo nie będzie stał. Pozdrawiam, do usłyszenia.